Co dzisiaj? No niestety. Ogólnie miałem tego eksperymentu nie pokazywać tym ulikiem weselnym, zimowaniem, ale jak już na jednym filmie był, to już go będę pokazywał. Niestety nie przezimował. Tutaj dostały yy, miodzik. Zjadły, bo wiedziałem, że mają, ma że mają mało. Ale myślałem, że dość spora dawka im wystarczy na miesiąc. A jednak nie wystarczyło. Jestem ciekawy, czy by czerwiły była matka, czy nie. Wiem, że pszczółki były zdrowe, nawet matki nie widać. Szkoda. Robimy po prostu pogrzeb. A jeszcze potem zobaczymy. Jestem ciekawy, czy jest czerw. Trochę moja wina, znaczy głównie moja wina, bo po pierwsze takich się nie powinno zimować. A po drugie moja wina, że nie dałem im jedzenia tyle, ile trzeba. Matki nie widzę. Może gdzieś tam na dole jest. No nic. Czerwiu jak na razie nie widać, więc one sobie siedziały fajnie. Szkoda. Ramki będą do wykorzystania jeszcze, bo ewidentnie moja wina. Ewidentnie wina pszczelarza. Opadły z głodu, nie z choroby. Smutny widok. Na przyszłość nie będę zimował w takich weselniakach, albo ewentualnie dam dwie ramki z innej rodziny do pełna zalane, bo tu nie chciały mi się zakarmiać. Tak to jest zimować garstkę pszczół. Mam nadzieję, że reszta mi... O, chyba tu matka jest. Ejdź. Tak, jest mateczka. No, spadaj z palucha. Jest celka. Przykro. To i tak trzeba będzie ramkę do przetopienia dać, bo tak powchodziły, że ja ich nie wymiotę z tych komórek. Ile dam radę, to zakopię. A resztę trzeba będzie przetopić. Dobra, kończę, zamiatam. Robimy pogrzeb. I finito.